Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Klocki Kamila. Mam dziś dla Was haul z moich ostatnich zakupów oraz paczek, jakie dostałem. Jak widzicie, są tutaj dwie paczki oraz dwa pudełka z klockami. Na początek zaczniemy od paczki, którą wygrałem w rozdaniu od V O T V. Jest to bardzo fajny kanał prowadzony przez dwóch chłopców z Wielkiej Brytanii. W rogu ekranu pojawi Wam karta z ich kanałem. Zachęcam Was do wejścia na ich kanał i do zostawienia subskrypcji, tym bardziej, że aktualnie trwa konkurs, animacje i można wygrać świetny zestaw Lego. Dobra, to otwieramy paczkę. Jest to moja pierwsza paczka od zagranicznego Legotubera, więc jestem bardzo podekscytowany. Jest ona bardzo solidnie zapakowana, więc otworzę ją poza kadrem. W środku paczki był taki oto fantastyczny zestaw Go Brick Me. Ten zestaw jest po prostu mega. To było moje marzenie, żeby go mieć, ale jest on już wycofany z produkcji i aktualnie jego ceny są bardzo wysokie, tym bardziej cieszę się, że udało mi się go wygrać. W zestawie jest mnóstwo klocków oraz masa akcesoriów. Tak wygląda opakowanie z tyłu. Są tutaj różne przykłady brickheadów, ale możemy też zbudować swoje własne, na przykład siebie lub swojego kolegę czy koleżankę. Powiem Wam, że się mega jaram tym setem. V O T V, thank you very much for this set. Kolejne moje zakupy to takie dwa sety z Biedronki. Kupiłem je na promocji, na której kupując dwa sety, za jeden płacimy tylko połowę. Pierwszy to nieduży samochód policyjny, a drugi to zestaw z Lego Friends, chyba jakaś karetka weterynaryjna, czy coś takiego. Nie pamiętam. W sumie to kupiłem to jako prezent na Mikołajkę dla mojej siostry. Mam nadzieję, że się ucieszy. Bierzemy się teraz za tą dużą paczkę. Otworzyłem już paczkę poza kadrem, bo zawsze zajmuje mi to dużo czasu.
A w jej środku znajduje się kalendarz adwentowy z Lego Harry Potter. Zdecydowałem się, że to właśnie z nim będę czekał na święta. Myślę, że ma on najlepszą zawartość ze wszystkich kalendarzy Lego i się tutaj nie zawiodę. Możecie mi napisać, czy wy macie jakieś kalendarze z Lego. I na koniec, jak zawsze, mam dla Was rzut na całe moje zdobycze z Lego. Ja najbardziej cieszę się z kalendarza adwentowego oraz setu, który wygrałem u V O T V. A co podoba się Wam najbardziej? Piszcie w komentarzach. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!